Dla nas chrześcijan to święto jest bardzo ważne, bo po raz pierwszy Pan Jezus objawia się poganom. Bóg przychodzi nie tylko do narodu wybranego, ale do wszystkich ludzi, do wszystkich, wszyscy mogą być dziećmi Bożymi, jeśli tylko zechcą, przyjmą tę moc od Pana Boga. Słowo Boże dało moc, byśmy się stali dziećmi Bożymi.
Przeżycie duchowe, tak jak dla każdego. Myślę, że to świetnie zorganizowane tutaj w Chorzowie, jestem pierwszy raz, ale wydaje mi się, że patrząc też po ilości osób, które dzisiaj tutaj się zgromadziły, żeby uczestniczyć w tym wydarzeniu, wydaje mi się, że należy to kultywować.
Tworzy się taka wspólnota, jakaś jedność, ludzie są szczęśliwi, zadowoleni, śpiewają kolędy wspólnie, wędrują w orszaku, także to jest na pewno niezapomniane przeżycie i warto, żeby każdy przynajmniej raz w życiu to przeżył.
To świetna inicjatywa. Przede wszystkim błogosławieństwo dla ludzi, no i możliwość spotkania się i śpiewania kolęd razem.
Trudno by nie przyjść na ten orszak. Także my przychodzimy co roku i jest zawsze fajnie, wesoło.
To jest po prostu radość, radość, bo jestem katolikiem, to po prostu cieszy, że tyle ludzi przyszło i tyle ludzi uczestniczy w takich procesjach.